Żniwa już się rozpoczęły, więc zapewne w Waszych głowach pojawia się pytanie, czy warto inwestować i przyspieszać rozkład słomy, czy zostawić ją samą sobie. Moja odpowiedź brzmi, to zależy. Jeżeli Wasze pola są bogate w mikroorganizmy, mają uregulowany odczyn gleby, a słomy po zbiorach jest niewiele, to w większości przypadków takie stanowisko samo poradzi sobie z przerobieniem słomy, pod warunkiem, że zostanie ona odpowiednio rozdrobniona i będzie odpowiednia wilgotność i temperatura. I analogicznie, jeżeli warunki są niesprzyjające, to znaczy jest za sucho, za mokro, życie mikrobiologiczne na danym stanowisku jest ubogie, zauważacie nierozłożone resztki z poprzednich sezonów, a tegoroczne plony są bardzo obfite, to stosowanie wspomagaczy jest jak najbardziej wskazane. Przetworzenie resztek pożniwnych jest ważnym aspektem w całej produkcji, ponieważ oprócz tego, że przygotowujecie stanowisko pod kolejne uprawy, to jeszcze możecie zaoszczędzić na nawożeniu roślin następczych.